Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Jesteśmy w Piwnej Sprawie na premierze piwa kooperacyjnego. Taka moda, słuchajcie, w tym sezonie. Kooperacje wielokranów z browarami rzemieślniczymi. Mamy piwo. Ze mną Tomek, ze mną Szymon, Beer Bros, Piwna Sprawa.
Ahoj.
Cześć.
Opowiadaj o piwie.
Piwo nazywa się Piwnosprawna IPA, czyli PSIPA.
Psipa.
PS IPA.
Czytaj jak chcesz. Wolna interpretacja, wiesz, wiele znaczeń, można sobie wybrać to swoje ulubione.
Technicznie jak wygląda to piwo, to wytłumaczy Szymon, natomiast koncepcja była taka, że to piwo ma być bardzo, bardzo sesyjne, bardzo pijalne, ma być bez dodatków.
Tak.
Cały efekt ma wychodzić z chmielu, ze słodów, z wody, tak jak to w piwie rzemieślniczym bywa. Nie będę się może wypowiadał co do smaku, dlatego że wiadomo, że to będzie moja subiektywna opinia. Natomiast no, na pewno piwo jest bardzo lekkie, jest nisko nasycone, co jest akurat, do tego dojdziemy, dlaczego ono jest nisko nasycone.
Ty się wypowiesz.
Natomiast tak jak mamy odbiór już pierwszy od ludzi, którzy przychodzą dosyć przypadkowo tutaj po prostu na piwo, to jest piwo, to jest taki pierwszy krok do kraftu.
Znaczy wiesz, oni są nieobiektywni, musisz brać to pod uwagę, wiesz, oni, wiesz,
Ale to jest właśnie fajne. Znaczy on jest...
Czyli generalnie twoja koncepcja była taka, żeby zrobić piwo taki entry level.
Tak. I są już takie piwa, żeby nie było. To oczywiście, że są takie piwa na rynku.
Pierwsze zdanie Tomka, które było, jak zaczęliśmy rozmawiać na temat, jakie to ma być piwo, to było: zróbmy jakąś fajną IPę. <laughs> I to wiesz, i taki był plan.
Tak, bo Tomek ciągle, pamiętam, spotkaliśmy się na festiwalu warszawskim i mówisz, nie ma IP w Polsce, nie ma polskich IP dobrych, normalnych, bez dodatków.
Bez dodatków. Jest mało. No, jest stosunkowo.
I to była twoja koncepcja, żeby zrobić normalną IPę.
Tak, i to poszło trochę. To nie jest też taka klasyczna IPA, natomiast no to jest, mówię, to jest bardzo sesyjne piwo.
No nie.
Wolałbym, żebyś właśnie, mówię, ty żebyś się wypowiedział, bo ja mogę tylko powiedzieć o jakiejś tam koncepcji i o tym, co chcieliśmy osiągnąć i przede wszystkim o tym, że świetnie bawiliśmy się robiąc to.
No tak.
I tak jakby efekt jest o tyle ciekawy, że już widzę po pierwszych odbiorach, że to piwo jest całkiem fajnie przyjęte. Technicznie to mówię, no to Szymon powie wam, co tutaj jest.
Znaczy technicznie, generalnie tak jak powiedziałeś, Tomek, myśmy się tak dobrze bawili, że jedyną osobą, która miała czuwanie nad tym piwem, był Łukasz i to on tak naprawdę <laughs> zrobił to piwo, bo myśmy się bawili.
Tak.
A Łukasz na wakacjach?
Nie, Łukasz jest w browarze dzisiaj, wiesz, oprowadza jakichś tam turystów.
I w każdym razie no, w pracy, tak.
Czyli w pracy.
Bawiliśmy się świetnie i było naprawdę super, cały ten wyjazd do tej pory wspominam cudownie, ale jeśli chodzi o samo piwo, to jest to proste piwo, jak widać w zasypie i w chmieleniu. Nie ma tam żadnych niespodzianek, tak miało być. No, jest to taki trend, który nie wiem, czy zauważyliście w naszym browarze od kilku ostatnich piw jest prowadzona, mianowicie robimy piwa bardzo grzeczne i delikatne, zupełnie jak nie nasze.
Pamiętasz?
Tu cześć, cześć.
Cześć, cześć.
No dokładnie.
Właśnie o tym mówię.
To jest pierwsze piwo, które było zrobione na przekór naszej takiej dotychczasowej filozofii, czyli robimy piwa inne, dziwne i tak dalej. Odbiór tego piwa był na tyle, wiesz, pozytywny, na tyle fajnie się to zaczęło kręcić, że dwa pozostałe, czyli Chill Out i teraz ta Psipa są jak nie nasze, ale za to mam nadzieję, że pasują i że trafiają w ten rynek.
Tak, kilka słów na temat piwa. Oczywiście to nie jest moje pierwsze. Jak wszedłem tutaj, zostałem od razu już poczęstowany. W ogóle nie miałem...
Nie chciałeś, a ci dali.
Tak, chciałem zacząć od czegoś zupełnie innego, delikatniejszego.
Od kormoranka, perełki.
Od razu dostałem to piwo, więc od razu pytam się o parametry. To jest koło pewnie 14 balingów.
Nie, to jest właśnie 12, czyli no trochę nisko jak na IP, ale
No to moment, czyli to jest session IPA, czyli APA.
APA, no session IPA. Tak.
Tak jest na tablicy, nie sprawdziłeś?
Session IPA, session IPA. To miało być piwo
Nie sprawdziłem, nie zdążyłem. Nie, już tak szybko zostało mi nalane, że nie sprawdziłem.
coś pomiędzy.
<laughs>
Miało być coś, wiesz, no to miało być IPA, bo w nazwie już było wiadomo, że ma być IPA, ale chcieliśmy, żeby to było jak najniżej, jeśli chodzi o parametry i wyszła ta 12, czyli po prostu jest to, wiesz, sesyjna IPA.
Na to pogoda.
Jest bardzo fajny aromat, jest aromat naprawdę takich owoców tropikalnych, więc od razu pytam, jakie chmielenie było.
Chmielenie było klasyczne, czyli w naszym wypadku pamiętam, że się śmialiśmy ostatnio, że klasyczne, czyli Citra, Mozaik <laughs> i Aurora.
I Magnum. Magnum musi być.
No. U nas klasyczne, czyli to są te, wiesz, to są te trzy chmiele.
Więc okej, aromat bardzo w porządku, natomiast jak wypiłem to pierwsze, mówię Szymonowi, słuchaj, nie ma goryczki.
No
No ale po to wzięliśmy drugie, już na spokojnie.
no.
Nie przepłukiwałem ust, aż dziwne, goryczka jest.
No jest.
Goryczka jest, więc absolutnie zwracam honor, goryczka jest.
Jest. Ja ci powiem, myśmy specjalnie, to zacząłem ci to już mówić wcześniej, że czując, że ta goryczka jest troszkę za niska, 3 dni temu żeśmy, ale nie właśnie, bo była za niska, 3 dni temu była za niska i stwierdziliśmy, słuchaj, z Łukaszem dołożymy parę chmielu, kilogram chmielu żeśmy dołożyli po to, żeby tą goryczkę jeszcze podciągnąć.
Nie, w tym momencie się już nie zgadzam. Jest idealna. W tym momencie. Aha.
Zrobiliśmy po prostu wcześniej herbatkę z chmielu i dołożyliśmy trochę tej, wiesz, tej goryczki, żeby ją, wiesz, podciągnąć w górę.
No tak, dzwoniłeś zresztą do mnie, czy tam coś tak.
No tak, bo żeśmy rozmawiali, ja powiedziałem, słuchaj, moim zdaniem jest trochę tej goryczki za mało i wiesz, i była dyskusja przez telefon, że dokładamy, no i dołożyliśmy i chyba nie przegięliśmy, nie?
Jest naprawdę, znaczy cały czas jest dyskusja, co to znaczy Session IPA. Session IPA różni się od APy tym, że po prostu jest troszkę większa goryczka niż w APie. Zawsze na pierwszym planie dla mnie musi być aromat i ten aromat tutaj od razu poczułem, on jest naprawdę świetny. Natomiast był motyw, że nie czułem goryczki, już jest goryczka, także według mnie Session IPA jest świetna. Generalnie się nie mam do czego doczepić.
Nie no, przyczep się do czegoś, proszę cię.
Do nazwy Psipa.
Świetne, co?
<laughs> Psipa.
Ty się tłumaczysz.
Ale nie wiesz, o co chodzi, wiesz, dlatego, że nie wiesz, czy to jest postscriptum IPA.
Opowiadaj. Aha. A dlaczego postscriptum?
Znaczy,
No bo PS.
no widzisz, no.
Piwna sprawa.
No tak, no bo to jest piwnosprawna IPA, ale w skrócie jest to PSIPA.
To była tak strasznie błyskotliwa myśl, tą kontrę, <laughs> że tak żeśmy...
Ale słuchaj, najlepsze jest to, że to wyniknęło z przypadku, dlatego że ja stwierdziłem, że no może zrobimy coś takiego jak piwnosprawna IPA, jakaś tam, nie wiem, PS IPA, coś takiego. I wiesz, i moja dziewczyna, która siedziała obok, wzięła telefon i wiesz, zapisywała te różne pomysły. I ja zacząłem tu tak czytać, mówię tak, to, psipa. I w tym momencie jeszcze Michał tutaj, nasz stały bywalec, mówi nie, to musicie dociągnąć, wiesz, jedziemy w to.
Pasuje. Ja sobie powiedziałem, słuchajcie, w międzyczasie wymyślę jakąś fajniejszą nazwę i ją zmienimy, ale jakoś nie wyszło, no. Także nie wymyśliłem fajniejszej.
Nie, to jest maks naszych możliwości. Dobra,
No, naszych możliwości są...
Tomka wzywają.
muszę iść do pracy, tak naprawdę po piwo.
No. Zróbmy sobie cinka.
Generalnie nie.
Wasze zdrowie, pusty.
Polecam zdecydowanie. Bardzo fajne piwo.
Doktor Approve.
Natomiast Tomek już poszedł, więc już możemy pogadać, możemy normalnie pogadać.
Normalnie pogadać wreszcie, tak, na luzie.
Słuchaj, no dużo tych kooperacji, prawda, z lokalami, bo i z Jabberem,
Tak, tak, sprawia nam to frajdę. Tak.
z Cześciem, z Warszawy, kto jeszcze?
Tak.
No przecież same krafty, słynny Smoke on the Border.
No wcześniej, tak. Tak.
Czy jest jeszcze jakiś lokal, z którym nie zrobiłeś kooperacji?
Nie no, jest jeszcze mnóstwo lokali. Zrobimy tych, wiesz, tych kooperacji na pewno mnóstwo, bo tak jak ci powiedziałem, sprawia nam to frajdę. Są to wszystko na tyle fajni ludzie, że przebywanie z nimi i robienie wspólnie piwa i robienie później takich imprez jak ta dzisiaj jest po prostu fajne i to jest też trochę sens tego całego craftu. Będziemy robić z następnymi na pewno.
Kto się zgłosił?
Słuchaj, wszyscy, tak naprawdę <laughs> wszyscy i to łącznie, wiesz, z innymi miastami, także jest, wystarczy ten temat lekko poruszyć i od razu jest ruch, bo dla obydwu stron jest to z korzyścią, tak? My się też w niektórych przypadkach uczymy, na przykład, wiesz, nie robiliśmy wcześniej gose żadnego, a wiesz, a Mason miał już jakieś doświadczenie i jakąś tam wiedzę nam przekazał, tak?
No właśnie, zapytam o to Gozę, bo chyba nie było żadnej oficjalnej premiery tego piwa. Zobaczyłem...
Była na tym, na Heavence.
Ale w Jabberwocky, bo to jest piwo wasze kooperacyjne z Jabberwocky, więc dziwne, że w Jabberze nie było premiery tego piwa.
A była taka właśnie półoficjalna. Zrobiliśmy jednocześnie w dwóch miejscach, i w Żabirze, i na Hewelce. Mieliśmy teraz w tym tygodniu, w ten weekend robić taki after premierę u nich, ale oczywiście organizacyjnie tam się pokićkało. Będzie za tydzień taki, wiesz, taka premiera jakby już nieoficjalna, bo 2 tygodnie po premierze rzeczywistej. Takie po prostu spotkanie, na którym będzie można z nami pogadać, będzie można się tego piwa napić i tak dalej.
Okej, to idzie w Polskę, więc od razu zawsze pytanie ludzi z Polski jest, będą butelki?
Bedo, bedo. Obiecuję.
Psipy będą?
Będą psipy w butelce, będą też w butelce Salt Lordy, czyli kosę. Tak naprawdę będziemy mieli teraz 4 czy 5 piw w butelkach, będzie tego trochę do nabycia.
Świetnie. W takim razie wypatrujcie i żądajcie w sklepach swoich Beer Brosa z Żyrardowa, a my tutaj sobie dalej
Będziemy pić.
będziemy degustować.
Degustować.
Zdrówko, zdrówko, tutaj, tak, tak, tak.
Cheers.
Na razie.
Już.